Ona rozmawia, czyli Agata Młynarska o przełomach w życiu, o chwilach, kiedy możemy powiedzieć: zaczynam wszystko od nowa. Moim gościem jest Dorota Gawryluk, jedna z najlepszych polskich dziennikarek, mama Nikona i Gabrysi, góralka, która stała się warszawianką. Przenikliwe spojrzenie jej czarnych oczu onieśmiela polityków. Jest piękną kobietą z silnym charakterem. Rozmawiamy o przełomach w życiu, o chwilach, kiedy możemy powiedzieć: zaczynam wszystko od nowa. Niech zgadnę, twój pierwszy wielki przełom to było przeniesienie z Kamionki Małej w Małopolsce, gdzie się urodziłaś, do Warszawy.
Tak, no można powiedzieć, że to był pierwszy przełom, zmiana środowiska, nowi ludzie, nowa szkoła, nowe wyzwania.
Powiedz, a to, to miejsce, w którym się wychowywałaś, jakie to było otoczenie?
Piękne, malownicze, mm, poetyckie, bym powiedziała nawet troszeczkę takie, troszkę jak z obrazków Witkacego, Witkacego też, ale to z obrazów, <laughs> ale jak z obrazków Wyspiańskiego, czyli takie słodkie. Dużo, du, dużo słodycz, no bo dzieciństwo jednak kojarzy nam się ze słodyczą, no i góry, no to, no to już możemy tego Witkacego tam wciągnąć.
No wiesz, stereotyp mówi, że góralki to baby o mocnym charakterze.
<laughs>
Powiedz mi, jesteś taką?
Bywam, to znaczy w, kiedy trzeba, to jestem mocna, ale, ale, ale staram się być też słabą kobietką.
Co jest góralskiego w tobie?
Pewnie upór. To rzeczywiście to, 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 to takie stereotypowe, ale jednak często się, często się potwierdza w życiu, że, że górale są uparci i starają się dopiąć swego.
Dostałaś się na Uniwersytet Warszawski i postanowiłaś zostać dziennikarką. Zawsze chciałaś być dziennikarką? Czy to się jakoś w drodze, że tak powiem, twojego życia pojawiło?
Mhm. Kiedy dostawałam się na Uniwersytet Warszawski, na, na Wydział Dziennikarstwa, no to już wiedziałam, że, że, że chcę być dziennikarką i to piszącą raczej niż, niż pracującą w telewizji. I tak jak mówiłam wcześniej, jakoś tam współpracowałam z mediami, ale to były gazety na przełaj, Dziennik Ludowy, dzisiaj już nieistniejący, więc pewnie dla wielu, wielu osób jest to historia. Tygodnik Uniwersytecki, potem właśnie na studiach, więc mm, to było dosyć naturalne, naturalny wybór, że to jest, że to jest to, chociaż bardzo chciałam pójść na historię, tylko, tylko jakoś tak miałam, miałam obawy, że jednak nie jestem w stanie poświęcić tej historii tyle czasu.
Pamiętasz ten moment, kiedy zaskoczyli na twoje dziennikarstwo jacyś szefowie, ktoś, od kogo może zależeć twoja kariera?
Nie. A, ale, ale czy w, w jakim sensie zaskoczyli?
Pytam cię o taki moment, kiedy mm, młoda dziewczyna przychodzi i składa różne propozycje i czasami, najczęściej jednak słyszy, że pani na dzisiaj dziękujemy.
Mhm. A, w tym sensie, no to, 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 to było tak, że jednak wtedy, to był początek lat dziewięćdziesiątych, otwierały się nowe możliwości, takie, których już dzisiaj, wydaje mi się, nie ma dla młodych ludzi.
Czyli media były, by, były bardzo chętne i, i współpracowały z, z, z młodymi właśnie, ze stażystami, którzy bardzo szybko potem stawali się dziennikarzami, nie tak jak dzisiaj, że to trzeba terminować bardzo długo, więc o tyle mieliśmy łatwiej. Wiadomo, przełom, prawda, i zmiana, zmiana systemu, ustroju, więc, więc my wskoczyliśmy w te miejsca, które już były przygotowane.
No ale musiałaś jakoś przekonać do siebie tych, którzy zamawiali u ciebie wykonanie roboty.
O, gdy, gdybyś zobaczyła mnie, <laughs> jak przekonuję, to raczej nie byłabyś przekonana do mnie w ogóle.
Powiedz, jak to było?
I ja sama do siebie wtedy nie byłam przekonana.
No właśnie, powiedz mi. No to jak się udało?
Ja nie wiem, to jakoś udało się chyba tylko dlatego, że, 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 jak, że, że pracowałam i, i nie zniechęcałam się. To znaczy robiłam swoje, bez względu na to, co się działo, robiłam swoje i wydawało mi się, że no tam jedna przeszkoda to nic, druga nic, trzecia nic, dochodzimy do setnej, no i wtedy się już człowiek uodparnia i, i wtedy to już w ogóle nic nie jest w stanie cię wzruszyć.
Masz poczucie własnej wartości, czy musiałaś na nie pracować?
To zależy właśnie w jakim obszarze, bo, bo kobieta no to jest złożona, złożona postać zwykle <laughs> i, i są różne pola, gdzie to poczucie wartości jest albo większe, albo mniejsze. I jeśli chodzi o zawodowe sprawy, to zawsze jakoś to, to poczucie wartości, nie wiadomo w sumie dlaczego, miałam dosyć mocne. E, e, wydawało mi się, że wiem, co robię.
Słyszałaś od, słyszałaś od rodziców, może nie wiem, od babci, od dziadka, że jesteś cudnym, cudnym dzieckiem?
Mm, jakiś miałam taki wewnętrzny. Miałam takie wewnętrzne przekonanie, że jednak wiem, co robię, wiem, wiem czego chcę, wybrałam akurat taki zawód i muszę być tutaj bardzo dobra. I, i, i tyle.
Kolejny znaczący etap to rozpoczęcie pracy w Polsacie. Różnymi drogami dochodziłaś do tego, żeby teraz w tym Polsacie być jedną z ważniejszych kobiet, które mają wpływ na, na, na nasze życie publiczne, ponieważ się ciebie bardzo uważnie słucha, twoje zdanie i to, co ma Dorota Gawryluk do powiedzenia, jednak jest ważne nie tylko dla nas, także dla polityków. I to fajnie, że taka kobieta ma wpływ na życie publiczne.
I co ja mam teraz <laughs> powiedzieć, jak ty tak pięknie o mnie mówisz?
Powiedz mi, miałaś takie dwa otwarcia w telewizyjnej karierze.
Mhm.
W roku dwa tysiące czwartym przerwałaś pracę w Polsacie i zaczęłaś prowadzić wiadomości w Jedynce, a potem z telewizji publicznej odeszłaś, gdy jej prezesem przestał być Bronisław Wildstein. Zresztą ja też wtedy odeszłam z telewizji, ale z trochę innych powodów.
No proszę.
To był jakiś gest kobiecej solidarności z szefem. Jak to było?
Nie, to, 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 to było gest solidarności z, z, z grupą osób i to był gest przeciwko jednak niszczeniu czegoś, co już było w jakiś sposób zbudowane, jakoś tam funkcjonowało, było, wydawało mi się rzetelne, bo w wiadomościach było wtedy kilka osób bardzo zdolnych, prezentujących różne bardzo poglądy. I, i, i to wtedy byli i Karnowscy, na początku i była Dorota Warakomska i, i Grześ Kozak, także taka, taka zbieranina osób, myślę, że bardzo zdolnych właśnie, reporterów, wydawców i nagle I nagle to wszystko ktoś zniszczył, konkretnie, konkretnie nowy szef, ponieważ zwolnił, zwolnił naszych szefów, ci zaczęli zwalniać ludzi wokół.
A nie bałaś się, że stracisz pracę i już nie będziesz mogła wrócić?
Nie, no pewnie, że się bałam, tylko z drugiej strony miałam też sporo do stracenia, ponieważ nie wydawało mi się słuszne pracować w momencie, kiedy wiem, że nie jestem w stanie z- zrobić do- dobrego wydania wiadomości. To znaczy, to jest jednak praca zespołowa i mm, oczywiście wie, sporo zależy od, od, od prezentera, no ale nie wszystko w tej pracy zależy od ciebie, więc jeśli nie masz wsparcia w postaci dobrych reportaży, dobrego wydania, no to ta praca nie ma większego sensu. A wydaje mi się, że właśnie w życiu powinno być tak, że czujesz, że robisz coś dobrego i wszystkie te elementy istotne grają. I, i wtedy całość, jesteś usatysfakcjonowana z całości. Ja po każdym wydaniu myślałam, czy to było dobre wydanie, czy nie, czy, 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 czy widz jest usatysfakcjonowany, więc, więc chciałam, że tak, żeby tak było dalej. Ja wiedziałam, że nie mam takiej gwarancji wtedy.
Dlaczego zajęłaś się dziennikarstwem politycznym?
No bo chyba jest najłatwiej, najłatwiejsze.
Tak? Słuchaj, ja jak sobie próbuję siebie wyobrazić w twojej roli, to w ogóle nawet nie jestem w stanie takich znaleźć pokładów w, w, w swojej wyobraźni, żeby to zobaczyć.
<laughs> Nie wiem.
Ja uważam, że to jest najtrudniejsza forma dziennikarstwa.
Ja mnie się wydaje, że właśnie to jest pójście na łatwiznę i, i o to często miewam, miewam do siebie pretensje i hmm, oczywiście pewnie był w tym y, jakiś wpływ taty, który, który jednak no naprawdę tą polityką bardzo się interesował i, i nie odpuszczał do tego stopnia, że, że włączał, y, y, włączał radio, radiową jedynkę. Ja do dzisiaj niestety pamiętam nawet nazwiska dziennikarzy i słuchał tych audycji, katował mnie audycjami politycznymi, więc nie miałam wyjścia.
<laughs>
No i opiekował się mną w ten sposób, że włączał z kolei obrady Sejmu. Ja siedziałam przed tym telewizorem no i, i wiedziałam, no, kto jest kim. I tak już mi zostało.
Czyli trochę dla taty, a może trochę dzięki niemu.
Może tak.
Yy, tak potoczyło się twoje życie, bo to tak zwykle bywa, że jednak rodzice w dużym stopniu decydują o tym, co robimy potem w życiu i jacy jesteśmy. Dali ci skrzydła do lotu twoi rodzice?
Myślę, że tak, mama, mama, przede wszystkim ona, ponieważ ona ma coś, czego wydaje mi się, ja, ja często nie mam w relacjach, w relacjach z bliskimi, tak, tak, taką czułość i, i, i ciepło, i, i, i dużo cierpliwości. Więc, więc ja jakoś tak zawsze, zawsze, zawsze miałam w niej oparcie.
To znowu my, czyli Siła Kobiet w Radiu P I N. Agata Młynarska i Dorota Gawryluk. Porozmawiajmy teraz o sile twojej kobiecości, o takich nowych ot- otwarciach w życiu kobiety. Kiedy się zakochałaś po raz pierwszy tak, tak na zabój, że czułaś, że ci oddech zapiera?
No właśnie, no tak, tak. <laughs> Niestety właśnie to było tak w moim przypadku, że ja, ja, ja byłam kochliwa. Tak, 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 to, tak to wyglądało. I mm, pierwszy raz zakochałam się, to mogę chyba to zdradzić, właśnie w Warszawie, tutaj, kiedy pracowałam, w, byłam w liceum i pamiętam, pracowałam właśnie w tym na Przełaj, gdzie, gdzie pracował również Mariusz Szczygieł i w nim się zakochałam.
Trochę niefortunnie.
<laughs>
<laughs>
Tak, to fakt, <laughs> tak, ale
To musiałaś cierpieć z powodu braku odwzajemnionej miłości.
cierpiałam, <laughs> ale był, był świetnym przyjacielem.
No ale cierpienie uszlachetnia.
<laughs> Ale był świetnym przyjacielem i, i, i do dzisiaj właśnie ciepło, ciepło go wspominam i mam nadzieję, że on również.
Czyli ulokowałaś swoje, <laughs> czyli ulokowałaś swoje uczucia jako kobieta nader bezpiecznie, ale potem trafiłaś na mężczyznę, z którym masz dwójkę dzieci, na Jurka Gawryluka.
Później się spotkaliśmy w Polsacie.
Powiedz mi, miałaś takie od razu wrażenie, że trafiłaś na człowieka, który będzie partnerem na twoje życie? To, że to właśnie ten, o którym możesz powiedzieć, z nim zaczynam nowe życie?
<laughs> Nie, to jest, to jest podobnie jak, jak właśnie w, w moim zawodzie, czyli, czyli to jest, jeśli, jeśli ktoś mnie do czegoś e, zmusi, ale żeby to nie zabrzmiało źle, ale w tym sensie, że jak ktoś się uprze, <laughs> postawi mi, mi wyzwanie, no to ja się podejmuję tego wyzwania, bo podejrzewam tak, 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 powiedział, to jest, popatrz, popatrzył, popatrzył na mnie i powiedział, ona zostanie moją żoną, później przyszedł do mnie i powiedział, ty będziesz moją żoną, no to stwierdziłam, no okej, no skoro mam być twoją żoną i się tak bardzo upierasz, ale to nie, nie było tak natychmiast, ponieważ jednak w, w, przez rok się nie spotykaliśmy i, i, i nie chciałam w ogóle go widzieć, no ale wiedziałam, że jest uparty i wróci, więc jakoś tak czułam, że, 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 że jednak skoro to on to wyzwanie postawił, no to tak będzie.
Postawi ci wyzwanie. Czy on ci postawił wyzwanie, że masz zostać kobietą jego życia? Rewelacja. Urodził się wasz synek już ładnych parę lat temu, a teraz urodziła się córeczka. Kiedy dowiedziałam się o tym, że jesteś w ciąży, powiem ci szczerze, Dorota, że to było niezwykłe, bo pomyślałam sobie, Boże, jakie to piękne, że dojrzała kobieta, a jednocześnie taka dziennikarka w pełni, w pełni swojego sukcesu zawodowego potrafiła znaleźć jeszcze moment na to, żeby, żeby zostać po raz drugi mamą. Zazdrościłam ci trochę, ale też mi bardzo tym zaimponowałaś. I pomyślałam sobie, że jesteś takim przykładem dla kobiet, który może pokazać, że, że warto jest na chwilę wstrzymać oddech w biegu po sukces, po karierę, po to wszystko, co tak naprawdę jest drugorzędne. Że najważniejsze jest to, żeby mieć po prostu cudne dzieci i szczęśliwą rodzinę.
To prawda, ja, ja też myślałam w ten sposób yy, o, o sobie właśnie, że, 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 że no ciężko, to będzie bardzo trudny, prawda, trudna decyzja, jednak może, może, może jednak kariera jest ważniejsza, no w końcu tyle, tyle pracy i tak dalej, jak ja, jak ja to wszystko jak, jakoś ogarnę, tak, i, i nawet kiedy myślałam o takich prozaicznych, tak, tak, no właśnie, no.
Pogodzę, tak. No bo tutaj wybory, politycy, sprawy się toczą. Ty w Polsacie tym wszystkim, słuchaj, yy, zakręcasz ten świat telewizyjny dookoła własnej głowy i naszej.
No tak, i trzeba wyjść rano, wraca się wieczorem. No i pomyślałam o takich prozaicznych y, sprawach, jak y, budzenie się o szóstej rano. Jak ja to zrobię? Ja w ogóle bardzo lubię spać. Y, jednak przychodzę na kolegium na, na dziesiątą czy na dziewiątą, no a, a i sobie śpię tam, a y, później spędzam godzinę w łazience i to jest czas dla mnie. Potem wypijam kawę i to też jest czas dla mnie. Potem gazety i pełen luksus.
No i dzisiaj to jest zupełnie, zupełnie są to nie, nieważne sprawy i nawet nie spodziewałam się, że to tak wygląda, że tak się przewartościowuje świat po urodzeniu dziecka, ponieważ zapomniałam, jak to było po, po urodzeniu Nikona, ale nie ma to żadnego znaczenia. No, budzę się o szóstej, jest Marysia, bo w końcu jest Marysia. Marysia, potem jest Marysia, ponieważ Marysia je zupkę i tak przez cały dzień jest Marysia, mimo że między, jakoś tak między tymi posiłkami i między kontaktem z Marysią jest praca. Tak to wygląda.
Przeczytałam w jednym z wywiadów, że jako dziecko właśnie byłaś bardzo nieśmiała. Jak można przełamywać w sobie nieśmiałość?
Ja do dzisiaj jestem nieśmiała i yy, na przykład nie, nie lubię błyszczeć. To znaczy yy, nie mam takiej potrzeby, żeby, żeby być na, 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 na pierwszej linii frontu, czy też na, na pierwszym planie.
Będąc na niej cały czas.
Tak, ale to jest, to wydaje mi się, że to jest jakaś, jakiś dodatek do tego, co robię, czyli, czyli że najważniejsze, wartość dodana, że, że, że oczywiście tak musi być, no bo akurat miejsce, w którym jestem, to jest telewizja, no to naturalne, natomiast nie, nie myślę o tym, że właśnie przede wszystkim być, tylko jednak, jednak wydaje mi się, że ważniejsze sprawy, to znaczy powiem tak, że jednak nasz zawód rozwija i, i, i ciągle widzisz, że musisz gdzieś tam coś now, czegoś nowego się dowiedzieć i mm, doszlusować do czegoś, podejmować właśnie te nowe wyzwania, coś dodatkową książkę przeczytać, poznać nowe zagadnienia i, i, i to mi zajmuje najwięcej czasu.
Wartość dodana. Czy Jurek ci w tym pomaga? Czy on złości się, kiedy za dużo pracujesz?
Nie, on mi pomaga. Gdy, gdyby mi nie pomagał, pewnie, pewnie moje życie potoczyłoby się inaczej i, i, i bardzo mi pomaga. Jesteśmy niezależnymi bardzo bytami i on bardzo ceni moją pracę i ma do mnie wiele pretensji o różne sprawy w domu. <laughs> O jakiej nie potrafię na przykład zrobić zmywarki albo włączyć tej pralki.
Ty nie umiesz?
Mam, nie, nie potrafię tego zrobić tak.
<laughs> No i bardzo dobrze. Niech on to robi.
I, i robi, robi to syn i on. No.
No i świetnie.
Tak, ale natomiast on uważa, że absolutnie bezapelacyjnie jestem najlepsza w tym, co robię i, i zawsze podtrzymywał mnie na duchu i, i mówił, że jestem super. Także bar, bardzo jest zadowolony i, i często mi pomaga właśnie jakieś takie właśnie uwagi, które, o, o których nie dowiedziałabym się właśnie, czy od przyjaciółek, czy prawda, od kolegów z pracy, a on mi zawsze powie.
A czyja opinia jest dla ciebie ważna na twój temat, kiedy kończysz pracę i chciałabyś usłyszeć coś o sobie i tak się utwierdzić w tym, czy dobrze robisz, czy źle, gdzie popełniasz błędy, to do kogo dzwonisz?
Niestety moja opinia jest dla mnie najważniejsza.
To cudownie.
<laughs>
<laughs> To znaczy, że jesteś najlepszym przykładem na prawdziwą siłę kobiecości.
Nie, dlatego, że właśnie to jest tak, że dopóki sama nie, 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 nie jestem pewna, to, to żadna opinia nie jest w stanie właśnie mnie jakoś tam wzruszyć i często jest tak, że właśnie ktoś mówi, o świetnie wyglądasz, masz takie włosy albo inne, a ja wiem, że coś jest nie tak i, i jednak będę, no, zawsze dążę do tego, żeby zrobić tak, jak, jak mnie się podoba i I tak, tak to wygląda. Dopóki sama nie jestem zadowolona, to, to, to niestety nie jestem spokojna.
Może to jest właśnie recepta na sukces.
No tak, ja, <laughs> ja myślę, że tak, że nigdy nie jesteś w stanie stwierdzić ze stuprocentową pewnością, że ktoś, kto ci doradza, jest życzliwy, więc ja myślę, że najbardziej życzliwą osobą dla, dla, dla nas jesteśmy my, my, my sami, bo jesteśmy samoblubni troszkę, <laughs> prawda?
Nie, ale to jest genialne, co powiedziałaś, Dorota, bo tak naprawdę jeżeli wierzymy sobie, jeżeli się lubimy, jeżeli mamy do siebie zaufanie i to jest niezmącone i niepodważalne, to wtedy emanuje z nas siła i możemy być twórcze w pracy i po prostu iść po swoje, jak to się mówi.
Hmm. No tak, ale też powinniśmy sobie pozwalać na, na chwilę słabości i na, na gorsze sytuacje i nie mieć do siebie pretensji, że coś się jednak nie udało. To, to tutaj też troszeczkę folgowania też nie zaszkodzi.
Dziękuję ci bardzo za to spotkanie, za tę siłę kobiecości, którą nam tutaj pokazałaś.
To ja dziękuję, bo powiedziałaś tyle ciepłych słów, że naprawdę poczułam się, że jestem teraz nieśmiała, naprawdę.
Bo wiem, że taka jesteś, bo wiem, że taka jesteś.
Nieśmiała i zawstydzona.
Mała Dorotka z y, Kamionki Małej
O, ładnie się składa.
stała się wielką Dorotą w Warszawie. Dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo dziękuję.